Prawie wszystko, co robi narcyz, ma na celu wpłynięcie na ciebie, ma na celu zranienie cię. Jego intencją jest spowodowanie bólu i cierpienia, negatywnych emocji, poprzez to chce mieć więcej kontroli. Kiedy stosuje lovebombing, to jest to manipulacja, podstęp. Kiedy cię dewaluuje, chce wywołać ból. Kiedy narcyz cię odrzuca, chce, żebyś myślał, że coś tracisz, że coś cię omija, że jesteś winny. Kiedy narcyz projektuje na ciebie, kiedy cię obwinia, kiedy stosuje gaslighting, to chce, żebyś postradał zmysły, chce, żebyś oszalał, chce cię doprowadzić do obłędu. Prawie wszystko, co robi narcyz, ma na celu spowodowanie bólu i cierpienia w tej czy innej formie. Postępuje tak, ponieważ sam czuje się zraniony. Jego potrzeby emocjonalne w dzieciństwie nie były zaspokajane, przez to chce cię wykończyć. Umów się na prywatne sesje. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Polub, skomentuj, subskrybuj, udostępnij.